What the fuck is this piece of shit?
Już naprawdę myślałem, że gorzej być nie może, że to, co widzieliśmy w poprzednich odcinkach, to już przelało czarę goryczy i ten ósmy odcinek, finałowy odcinek drugiego sezonu, no to będzie takie zamknięcie, no bez fajerwerków. Ale jak się okazało, twórcy Rings of Power stwierdzili: hej, hej, potrzymaj nam piwo i zaserwowali nam naprawdę niesamowitego potworka. A całość epizodu dzieli się na kilka takich segmentów, gdzie wędrujemy po kolei praktycznie i dowiadujemy się, jak twórcy wymyślili sobie domknięcie tych właśnie wątków w tym sezonie. I na start dostajemy oczywiście Morię, dostajemy Balroga, który w końcu się pojawia. I jeśli do takich aspektów wizualnych, jeśli do CGI, do tego, jak to zostało wymyślone graficznie, no ciężko jest się przyczepić. Tak logika tego zdarzenia też jest taka sobie, bo Balrog de facto, dosłownie siedzi przez cały sezon za ścianą. A kiedy Durin schodzi sobie tam do kopalni, do ojca, który niby ma być w jakimś afekcie, w szaleństwie, dopiero co dowiadujemy się, że wymordował cały oddział orków i schodzimy z tym Durinem i tam tylko jest Disa z jednym krasnoludem. No to jak mamy poznać stawkę? Jak mamy uświadczyć trochę tej grozy szalonego króla, skoro to nawet nie pokazuje nam się tych trupów, które są po drodze, prawda? Ta droga usiana tymi krasnoludami, przez których przeszedł stary król, to by zrobiło fajny efekt i dało taką podbudowę ostateczną pod to, jak bardzo pierścień nim zawładnął. No a tak właśnie ta jego podbudowa tego ostatecznego szaleństwa, kiedy rozmawia sobie z synem przed tą skałą i potem ją wybija i pojawia się Balrog, to było wszystko takie dość jałowe, w sensie, no u mnie przynajmniej nie wzbudziło to jakichś większych emocji, tak samo jak ta scena, kiedy on skacze z tym toporem na Balroga. Okej, fajna, wyglądało to w miarę efektownie, ale jak widzę takie wpisy, że to wow, jedna z najlepszych scen w historii kina, no to nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Ale spokojnie, wątek Balroga i Mori wcale nie jest najgorszy w tym sezonie. Powiedziałbym, że jest nawet najlepszy, mimo że można by było go lepiej opakować i dodać pewne elementy. To jest najlepszy w tym sezonie i w tym odcinku, bo na przykład potem w tym finałowym epizodzie dostajemy Run, wracamy znowu na pustkowia, wracamy do naszych nieznajomych, właściwie do nieznajomego i do Harfutek. I od razu na samym starcie, kiedy nasz nieznajomy przychodzi tam do tego mrocznego czarodzieja, czy ten mroczny czarodziej do niego, bez znaczenia, bo to i tak było nudne i bez większego sensu, to mówi się, słuchaj, było nas pięciu. Wow, naprawdę tak subtelne nawiązanie do Istarich, że głowa mała, więc od razu można było stwierdzić, tak, to jest Gandalf, to jest Gandalf. Ale twórcy Jakby nie przekazują nam tego w jakiś normalny sposób, tylko robią taką perfidną, nieudolną kalkę z Gry o Tron i z Hodora i z takiej gry słów w języku angielskim. Bo tak z 10 razy tam na pożegnanie oczywiście Harfuci nazwali nieznajomego Grandalf, prawda? Więc jak to się fajny akcent włoży i tak utrwali 10, 20 raz, jak to jest powiedziane, to czy z tego ułożył sobie chyba Gandalf, nie? No ręce opadają, jak to wymyślili.
To jest jakaś prowokacja.
A sam mroczny czarodziej, no tak niezbyt taki mroczny, niezbyt groźny i naprawdę nie wiadomo, dlaczego tam taką grozę straszną budzi. A skoro już zapowiedział, że było nas pięciu, więc obstawiam, że jednak jest jednym z tych Istari, a skoro nie jest Gandalfem, nie jest Radagastem i nie jest żadnym z tych dwóch błękitnych czarodziejów, no to będzie najprawdopodobniej Sarumanem. Ja przyznam szczerze, że gdyby się okazało, że to Alatar albo Pallando, to bardziej bym to kupił. Ba, bardziej bym kupił, gdyby po prostu to był wymyślony jakiś mroczny czarodziej, ale już niewiele właśnie na to wskazuje, więc jeśli to będzie ten Saruman, to ja jestem ciekawy, jak to potem wpasują w kontekst tego, kim Saruman i Gandalf też dla siebie byli. I to pewnie będzie nie lada fikołek już w kolejnych sezonach. Tak samo jak w kolejnych sezonach zapewne zobaczymy też Harfootów, a więc Nori, Poppy i całą tą zgraję. Choć de facto jak już odchodzą, to wydaje mi się, że można by było ten temat ciachnąć i już do niego nie wracać. Ale na bank tak niech będzie. I ja teraz, myślę, że to jest 2 lata, poczekamy na ten sezon pewnie kolejny. Już teraz idę w zakład, że zrobią z tego jakieś zasiedlenie pierwsze w Shire i że tam będą zakładać całą tą kolonię. Wszystkie te, wiecie, domki pod wzgórzem i tak dalej, które potem my we Władcy Pierścieni widzimy. Subtelność twórców w tych tematach jest po prostu tak ciężka, że wątpię, żeby wymyślili cokolwiek innego. Będą mrugać na chama okiem, byleby widzowie powiedzieli: wow, Shire, ale to wymyślili, ekstra, prawda? No nie, nie ekstra. Równie kiepsko i płasko wypada ta bieda Gra o Tron w Numenorze, gdzie w teorii dzieją się jakieś rzeczy, polityczne rozgrywki, jakieś frakcje ze sobą walczą, tylko właściwie kto tam z kim walczy? No nagle Pharazôn sobie stwierdził, hej, polujemy na wiernych, zamykamy ich i heja, robimy taką czystkę i no nikt się oczywiście nie buntuje, nikt nie ma nic przeciwko. A dlaczego to jest robione? A po co? W jaki sposób? No chyba tylko po to, żeby właśnie Elendil mógł sobie z Numenoru wyjechać, uciec i oczywiście, żeby można było pokazać Narsila, no bo to jest rzecz kluczowa właściwie w tym wątku Numenoru w tym sezonie, żeby ta taka sekwencja a la Aragorn i Anduril była pokazana. Tutaj Elendil wyciąga Narsil i jakby jest zrobiona taka idealna kalka z Władcy Pierścieni, no i potem sobie oczywiście Elendil odjeżdża. No a skoro Numenor, to oczywiście Isildur, który siedzi sobie w tym Pelargirze, To jest tak słaby wątek, ten Theo nic tam nie wnosi kompletnie. Isildur sobie tam siedzi i oczywiście tak jak kilka odcinków temu przewidywaliśmy w jednym z omówień, będzie ten wątek rozwijany Isildura z Estrid, no bo jakże, no przychodzi do niego Estrid, mówi, no słuchaj, wiesz co, tu jest ten mój chłop i właściwie już kładziemy sobie fundamenty pod chałupę i będziemy sobie żyli, bam, a tu całus z Isildurem. I potem oczywiście jak Isildur ma w teorii odpływać, no to ona nie leci jakoś czarodziejsko z nim, no przecież miłość, buziaki, wszystko to było, ale zostaje z tym chłopem, z którym buduje sobie fundamenty do domu, a ja czuję, że ten wątek wcale nie jest tutaj jeszcze zakończony i ta Estrid i ten pseudoromans, który nie ma absolutnie żadnej podbudowy i tam nie ma żadnej chemii, jest tak wciśnięty na chama, że to głowa ma, on będzie w kolejnym sezonie kontynuowany. No ale na deser dostajemy to, co najgłupsze i najbardziej idiotyczne. A o dziwo, tak sobie czytam recenzję, niektórym się nawet podobało. Okej, nie oceniam, nie każdy jest idealny. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, od czego zacząć w tym ostatnim epizodzie, w tej ostatniej sekwencji tego odcinka, gdzie mamy Eregion i dzieją się rzeczy, bo na myśl mi przychodzi na przykład to strzelanie Saurona do Celebrimbora jak do kaczki, prawda? Potem jeszcze nadzianie go na włócznie. I Celebrimbor dalej gada i dalej żyje. I po wszystkim oczywiście Sauron, który już jest wkurzony i to była chyba najbardziej taka sauronowska rzecz, jaką w tym odcinku zrobił, kiedy się wkurzył na tego Celebrimbora i nadział go na tą włócznię, chociaż sekundę wcześniej powiedział, że jednak będę się utrzymywał przy życiu i tak mi powiesz, gdzie są te pierścienie. I po tym wszystkim Sauron roni po prostu krokodyle łzy. Największy złol w tej serii, no, zabił tego Celebrimbora i płacze nad utraconym przyjacielem, z którą taką więź zbudował. <laughs> Brawo. Naprawdę brawo. Ale równie mocna była ta ekspozycja, ale taka już prosto w mordę, bo oczywiście, żeby czasem widz nie pominął, żeby dobrze zrozumiał, prawda? I Celebrimbor mówi do tego Saurona, jesteś władcą pierścieni. I tak wprost mu daje taką sugestię, że hej stary, wiesz co, to musiałbyś jednak wykuć taki jeden, jedyny pierścień, bo z tymi elfickimi to możesz mieć trochę przesrane i to wcale nie może być tak łatwo tych elfów pokonać. I taka sugestia wprost, że ten jeden, jedyny pierścień to taki jednak musi być wcześniej czy później wykuty tak, żeby nikt tego nie przegapił. O, całkiem dobrze gra również wątek morderstwa Adara, który był w tym serialu jakąś oryginalną, stworzoną postacią przez twórców i to im się w miarę udało, naprawdę. I cała ta podbudowa Adara, jego pobudki, spoko, to wyszło naprawdę przyzwoicie i ciężko się tu czepić, chociaż to, co zrobił na końcu, gdzie tak naprawdę oddał Galadrieli ten jej pierścień, który de facto chwilę wcześniej kosztem setek trupów zdobył.
Gdzie tu sens? Gdzie tu jakakolwiek logika? No ale jeśli tego nie szukamy, to mamy morderstwo Adara, zasztyletowanie go przez własne dzieci. I tak jak mu zadali chyba z 458 ciosów, tak Adar dopiero po tym 459 umarł, prawda? I sztyletowali go, przebijali, już tam sieczka była z całego korpusu. Ale on dalej żyje, dalej tą rękę podnosi. Naprawdę, wystarczyłoby kilka ciosów, tak jak, nie wiem, Jon Snow dostał w Grze o Tron. I gitara, i koniec. Nie trzeba było go tam po prostu sztyletować setki razy, bo już wiemy, że on ma zginąć i wiemy, że on za chwilę nie będzie żył, więc come on. O, a skoro jesteśmy przy przebijaniu ostrzami, to w poprzednim odcinku, jak wszyscy dobrze pamiętacie, Adar przebił po prostu na wylot Arondira tym swoim wielkim mieczem i zostawił go tam sobie na polu walki na śmierć. Ale w tym odcinku Arondir biega sobie po prostu jak młoda sarenka po tym polu bitwy. I ani zbroja nie jest przebita, chyba że sobie zmienił na zapasową, którą miał po prostu w schowku. Albo twórcy zapomnieli, że hej, odcinek wcześniej uśmierciliśmy prawie chłopa, a może na pewno. A tymczasem on tu jest w takiej sile, w takim powerze, po prostu full opcja Arondira, walcząca, strzelająca. Nie ma ani śladu po tym, żeby on tam został zadraśnięty chociażby mieczem. To jest taki vibe po prostu znowu Ari z Gry o Tron, która też dostała ileś tych sztyletów w brzuch. I co? Nic. Nieważne. To się w ogóle nie zdarzyło.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
Ale absolutną wisienką na torcie jest oczywiście walka Galadrieli z Sauronem. Ciężko to walką w ogóle nazwać, bo ta sekwencja jest tak słaba. Chyba jedyny dobry moment to jest wtedy, kiedy Sauron, powiedzmy, przybiera te różne postacie. Jestem w stanie to jeszcze kupić, takie kuszenie tej Galadrieli, chociaż tak naprawdę to, co widzieliśmy, czyli te moce Saurona, jakie on ma, jakie ma możliwości na jedno pstryknięcie, on powinien zgnieść tą Galadrielę, która była już osłabiona jak robaka absolutnie. Ale pomijając to, sama Galadriela w tej sekwencji powinna tak zginąć ze dwa razy. Pierwszy raz, jak została przebita tą koroną Morgotha i mimika twarzy i cierpienie tej aktorki było tak beznadziejne, jakby to było naprawdę kino klasy B albo jeszcze niżej. Te jej emocje takie sztuczne, że niby cierpi, bo jest przebita tą koroną Morgotha. Oj, bardzo, bardzo nieudolne. No i wydaje się, że już tu umarła, ale nie, bo wstaje. Wstaje i jeszcze takiego kopa sprzedaje Sauronowi, po prostu jakby była tym koniem od Isildura z tych pierwszych odcinków.
To taką bombę dostaje Sauron. Jak to się w ogóle wydarzyło? Kto na to wpadł? No nie mam pojęcia. Ale po wszystkim, kiedy już faktycznie Galadriela przegrywa, tak się wydaje, no to nie. Spada, bierze ten pierścień i spada z tego klifu, byleby Sauronowi go nie oddać. I co? No można by było założyć, tak logicznie, że spadając z kilkudziesięciu czy nawet kilkuset metrów, no jednak zginiesz, ale ona spada i tam nawet nie jest zadraśnięta, kiedy ją widzimy ponownie, kiedy ją Gil-galad z Elrondem uzdrawiają. Elrond oczywiście się zarzeka, że tego pierścienia nigdy nie założy, ale żeby uzdrowić Galadrielę zakłada i tam razem robią czary, których potem nie widzimy, ale widzimy, że Galadriela jak wstaje, to jest cała i zdrowa i tak naprawdę ani zadraśnięcia nie widać. Po upadku z kilkudziesięciu czy kilkuset metrów. Ja wiem, że elfy są jakoś tam odporne i w ogóle, ale nie róbmy sobie jaj z logiki.
To jest jakaś prowokacja.
O, a jeszcze na końcu, jak Gil-galad tam podnosi ten miecz, to ja miałem wrażenie, że takie lecą nuty, jakbym Kapitana Amerykę oglądał, czy takie akordy z Avengersów. Jeszcze brakowało, żeby on powiedział Elves Assemble! I oni wszyscy tam stanęli jak jeden mąż. Oczywiście mamy tę grupkę taką już niedobitków i elfy są pokiereszowane i dostajemy naprawdę rzut oka na krainę, która, no wow, to będzie Imladris, to będzie oczywiście Rivendell, czyli ta ostatnia przystań i tam oni znajdą schronienie. No nie jest to żadna jakaś niespodzianka, więc to tak raczej w kolejnych sezonach zostanie przedstawione. A tutaj zrobiono takie odniesienie do Galadrieli na końcu z Władcy Pierścieni, bo kiedy ona tutaj w serialu wyszła w tej bieli, też taka jasność od niej biła i to już takie nawiązanie wydaje mi się oczywiste, że teraz to będzie ta dobra, spokojna Galadriela, która porzuci drogę miecza. I to tak na szybko, na gorąco, na większe omówienie przyjdzie jeszcze czas. Umówiliśmy się z chłopakami na przyszłą sobotę, na takie omówienie całego sezonu i tam pewnie poruszymy jeszcze mnóstwo, mnóstwo różnych wątków, ale już teraz mogę powiedzieć, że ten serial, ten drugi sezon, no to jest taka wydmuszka. Ona momentami ładnie wygląda, ba, w wielu momentach wygląda ładnie i czuć, że tam jest jakiś pieniądz i że stoi za tym jakiś potencjał, ale on jest kompletnie niewykorzystany. Ten serial nie wzbudza żadnych emocji. Tak naprawdę los tych bohaterów jest mi kompletnie w większości obojętny. Nie licząc powiedzmy właśnie tego krasnoludzkiego, tam gdzie jest Durin. Większość tych bohaterów mnie po prostu nie obchodzi i myślę, że wiele osób ma podobnie, że ten serial nie gra na tych emocjach i nie potrafi dobrze przedstawić historii. Pootwiera ileś tam wątków i żadnego z nich porządnie nie przedstawi, żadnego z nich porządnie nie dotknie. Okej, taka część jak ta chemia pomiędzy Anatarem i Celebrimborem, to jeszcze jest coś, co jestem w stanie kupić, bo to zostało, powiedzmy, zagrane aktorsko dobrze przede wszystkim. Ale cała reszta Tak zbierając to do kupy, no nie robi roboty. Cały czas mamy tu słabe pisarstwo, kalki oczywiście z Władcy Pierścieni, takie mrugnięcia, nawiązania okiem na siłę. Już o zmianach w kalendarium i o tym, czy jest to zgodne z tym, co Tolkien pisał, już nawet nie chce mi się mówić, bo to myślę dość jasno zaznaczyliśmy na samym początku, że ten serial to jest taki po prostu większy, droższy fanfic z Tolkienem, to ma naprawdę niewiele wspólnego i nie będzie mieć wiele wspólnego już do samego końca, czy tam powstaną 3, 4 czy 5 sezonów, więc tu już ciężko nawet się tego czepiać, bo to by było po prostu takie powtarzanie się i kręcenie się w kółko. Można jednak oceniać serial jako pewien twór, czy jest dobrze napisany, dobrze zagrany i dobrze wykonany. I tu na żadnej z tych płaszczyzn Rings of Power drugi sezon dobrze nie wypada, ba, wygląda po prostu bardzo, bardzo słabo. I ja jestem ciekaw, jak to jest, czy są te recenzje, że ludziom się podoba, że mówią, że to jest coś przełomowego, że to jest coś wielkiego, że to jest wręcz historia kinowa na miarę trylogii Jacksona. Ja wiem, że są różne gusta i różne zdania, ale hej, no nie, to nie jest dobre. A może jest? Może kogoś z was przekonuje. No to dajcie znać w komentarzach, napiszcie, jak wam się ten finał podobał, nie podobał, jakie macie wrażenia, jakie macie odczucia takie ogólne. W komentarze są do waszej dyspozycji, a ja zapraszam już na kolejne materiały. Żegnam się z wami, pamiętajcie, w sobotę nagrywamy, więc możliwe, że jeszcze w kolejny weekend to wielkie podsumowanie sezonu wpadnie na kanał i to pewnie będzie takie domknięcie klamrą już całej tej serii filmów o drugim sezonie Rings of Power. A teraz się z wami już definitywnie żegnam. Do zobaczenia. Cześć.